Jeśli byście nie wierzyli, tak, to jest ten sam MacBook, który ma pękniętą ramkę. Tutaj, tą szklaną. Będziemy ją wymieniać, ale ja celowo go nie czyściłem, bo chcę wam coś pokazać. Tylko w przypadku tego MacBooka Pro, ale tak naprawdę wszystkich MacBooków, pamiętajcie o higienie i czystości tego miejsca. Ogólnie znanym problemem są paski na matrycy, które pojawiają się właśnie przez to, że zbierający się tam brud dostaje się głębiej i przeciera nam taśmy, które odpowiadają za wyświetlanie obrazu. Taka wymiana jest bardzo droga. Sprawa bardzo skomplikowana, ponieważ można uszkodzić matrycę, ale zaraz z tym działamy, demontujemy matrycę i będzie wyczyszczony jak nowy. Wnętrze tego MacBooka Pro jest bardzo zanieczyszczone, także tutaj na pewno będziemy sprzątać. Mamy zdjęty uszkodzony element, ale zobaczcie, ile tutaj jest brudu.